Idąc dalej w górę. Najpierw była stopa, teraz będzie kolano. Kolano powinno iść w linię gdzieś pomiędzy tymi palcami. Czyli jak my rozstawimy stopy tak wąsko, wtedy kolana idą nam gdzieś w tę linię, gdzieś w linię tych palców drugiego, trzeciego. Jeśli my rozstawimy stopy szerzej, wtedy kolano rozchodzi się trochę szerzej. Ale znowu, będzie dużo mniejsza szansa, że kolano nam będzie schodzić do środka, jeśli my będziemy trzymali ładny łuk stopy. I często ludzie, którzy wstając, kolana im się schodzą do środka, czyli na przykład robią przysiad tak i to kolano idzie tak, stopa wtedy źle pracuje. Zobaczcie, co się robi ze stopą. Jeśli ja schodzę w dół i zaczynam teraz wstawać kolanem do środka, zobaczcie, co się dzieje ze stopą. Jeśli ja bym utrzymał łuk stopy, to to kolano automatycznie jest w tym zakresie. Pomiędzy tym palcem a tym palcem. Więc podsumowując, jeśli stopa cały czas jest ładnie napięta i ona nie zapada się do środka, wtedy jest praktyczna pewność, że i kolano nam się nie zejdzie do środka. Jeśli chodzi o biodra w przysiadzie, ono musi trochę